No dobra, cześć, witam się z wami bardzo serdecznie. Z tej strony Jankes, a to jest już kolejny odcinek. Zaczynamy już od cutscenki, żeby tak zbytnio nie tracić czasu. Oj, wybaczcie. Ze przyjacieli, kurde, z samolotem.
She's all yours. Had it flown in special just for this party. It's got every bell and whistle you can imagine. Those missiles will ruin a lot of people's tans and start one gigundo Latin American war.
Uuu, specjalnie dla mnie. Teraz wygląda, jak byliby na green screenie.
Get moving and catch those missiles.
No dobra, to idziemy, biegniemy. Jak widzicie, skończyliśmy tam, gdzie wcześniej.
There they go, Rico. Lock 'em and chase.
I lecimy!
We're tracking three missiles, Rico. And don't forget, these little fellas go into scram mode when they get halfway to target.
Co to tak się rusza?
Kinda doubles their speed, way beyond yours.
A, motorówka. A, a nie, rakieta.
Just when it all seems so easy.
Rakieta. A.
One down, two to go, Rico.
Dobra, jedna padła.
Gotta warn you, Rico, black hand on your tail. Seems they got lucky at the used jump jet dealership.
Głośno. O Jezu.
We count five bandits and climbing.
Oj, oj, oj. Dobra. To jest ciężkie sterowanie. Masakra, dobra. Wyżej, jeb, rakietą. Rozwalam rakiety rakietą. Mam nadzieję, że to przeżyję. Au. Tak.
Attaboy, Rico. Just one more and you win the cigar.
Nie wiem, z tym jakiś reakt. Dobra, jeszcze rakiety. Jeszcze jedna rakieta. Jazd, raz.
Nice work, Rico.
Okej, no.
A missile hat trick. Once this gets out, you'll have no trouble getting laid in Florida.
Udało mi się.
<laughs> Not that you ever did.
Right. And don't forget, Rico, Florida's the senior citizen state. The old ladies will have trouble running away from you.
Just a little tidying up to do now, Rico. Swing around to your new heading. I'll give you a heads up.
No i w tym sposobem kończyli, kończymy, więc dziękuję wszystkim serdecznie za uwagę i trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.